No chodźcie dzieci, chodźcie, chodźcie. Czy do wszystkich się tak na lekcję spóźniacie? Czy tylko do mnie, co? Spóźnialce, brzydaki. Raz, dwa, trzy, Panie Boże, daj mi cierpliwość, bo naprawdę. No a gdzie jest mój Przemuś?
Przemusia zdusili w bufecie.
Przepraszam bardzo, bardzo przepraszam.
Przemuś, mój kochany spóźnialec. Przemuś, jaką ty masz piękną oranżową koszulkę.
O, dziękuję. O, dziękuję, jestem wysoce ukontentowany.
No ale czy nie można tak bardziej z ikrą wchodzić do tej klasy? No jakie są nasze trzy główne zasady?
Kultura, kultura i jeszcze raz kultura.
No tak.
A z czym mamy chodzić, proszę pani profesor?
Z ikrą.
No, z kawiorem.
Temat dzisiejszej lekcji zapiszcie. Chciałabym z wami porozmawiać na temat, kim chcecie zostać w przyszłości. Ja, będąc w waszym wieku, będąc młodą i piękną kobietą, marzyłam, żeby zostać wielkim pisarzem. Ukończyłam przedszkole z wyróżnieniem, podstawówkę z wyróżnieniem, liceum o profilu matematyczno-fizycznym z wyróżnieniem, studia filozoficzne z wyróżnieniem, no i zostałam nauczycielką francuskiego. A to wszystko po to, żeby się z wami teraz użerać za 1200 zł na rękę i jeszcze wydawać pieniądze na wasze sprawdziany i matury.
No, ale to niech się pani w ogóle nie martwi. Mój wujek pracuje za połowę tego.
A co robi twój wujek?
Jest nauczycielem, pracuje na pół etatu.
Przemuś, ty zawsze potrafisz mnie pocieszyć. Ty jesteś taką moją małą pieczareczką, która wyrosła na tym klasowym oborniku. Mój pterodaktylek. Dzieciary, no spokój! No i znowu się uniosłem. Ja nie wiem, no i ja tracę do was cierpliwość, no naprawdę. Albo muszę zmienić zawód, no albo oddam się wychowawstwu.
Nie.
Obornik był fajny.
Tak, pani jest fajną nauczycielką. Pani jedyny problem polega na tym, że pani nas nienawidzi.
Nie, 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 dziecko, nie, nie, to jest nadinterpretacja. Ty pracujesz na 20. Temat dzisiejszej lekcji, proszę.
Kim będę w przyszłości?
Olga, zacznij.
Ja chciałabym być posłem.
Bardzo ładnie. A dlaczego?
Bo pani mówi, że ja najlepiej w klasie kłamię.
O matko i córko, no naprawdę. No Natalia, może ty spróbuj.
A ja chciałabym być policjantem.
No, pięknie. No a dlaczego chcesz bronić naszego bezpieczeństwa?
Nie, po prostu lubię psy.
Nie. Natalia, czy ty jesteś normalna? Ja 20 lat pracuję w tej szkole. Mam 3 fakultety. 3 fakultety. Nigdy nie byłam na chorobowym. No i takich matołów to ja nie widziałam. Bożena, nie siedź jak ten basza turecki. Usiądź porządnie i wstań, jak do ciebie mówię. Proszę.
A ja chciałabym być kierownikiem.
No, bardzo ładnie.
Tak, i chciałabym kierować grupą przestępczą. Ewentualnie mogę iść w ślady ojca i zostać menelem.
Nie. Nie, no ja z wami zwariuję po prostu. Jeżeli to wy jesteście przyszłością tego narodu, no to ten naród nie ma przyszłości. A to wszystko przez te prymitywniusieńkie zachodnie media. Jeżeli rodzice nie umieją was wychować, to ja was wychowam. Przemuś, jesteś moją ostatnią nadzieją. Kim chcesz zostać w przyszłości?
Ja, proszę pani, to chcę zostać księdzem.
No i to jest piękne.
No, bo ja też chcę iść w ślady ojca i co, i co, i co.
Nie.
O mój Boże, to ja już chyba wolę uczyć sieroty, naprawdę. Pani dyrektor porozmawia z waszymi rodzicami na wywiadówce.